Chwila. Moment. Wieje, wiatr przynosi zmianę. Widać tę zmianę też po owocach. Z tyłu pani Babia Góra. I w Ewangelii 12 rozdział od świętego Marka czytamy sobie w tę niedzielę, że będą znaki na niebie i na ziemi. Zaczynamy cykl czytań o końcu świata, o czasach ostatecznych. Taki cykl, który w najbliższych dniach będzie niektórych mocno męczył, mocno nawet przerażał. I tak jak wiatr przynosi zmianę, tak Pan Jezus mówi, no wy zwracacie uwagę na to, co się dzieje. Uczycie się czytać znaki przyrody, uczycie się zwracać uwagę na to, co się zmienia. I tak samo bądźcie uważni, zwracajcie uwagę na to, co się dzieje w życiu duchowym. Tak można byłoby sparafrazować te słowa Pana Jezusa. I tak sobie myślę, dobrze jest skorzystać z tego, nie po to, żeby się wystraszyć Pana Boga, który znienacka, z zaskoczenia może nam coś zrobić. O, to wam chciałem pokazać z tyłu Tatry. Czyli skoro tam Babia, a tam Tatry, no to znaczy, że jestem na Orawie. Ktoś, kto poznał, co jest z tyłu, co jest z przodu, też mógł rozpoznać topograficzne, geograficzne położenie, jak widzicie, nie? I teraz zobaczcie, że ale wieje, że rozpoznawanie znaków w życiu duchowym nie jest po to, żeby się przestraszyć Pana Boga, który chce nas zaskoczyć, a wcześniej da jakieś sygnały, robi nam jakieś krzyżówki, zagadki, jakieś rebuszy i potem sprawdza, czy dobrze odpowiedzieliśmy. To nie jest test, to nie jest sprawdzian. To wszystko, co daje nam Pan Bóg, jest po to, żeby zauważyć, co tak naprawdę jest stałe przy tym wszystkim. Skoro nawet przyroda nie jest stała i nie trzyma się harmonogramu, albo przychodzi zupełnie znienacka, zaskakująco, choć w jakichś rytmach, no to co jest stałego, co jest punktem odniesienia? I takim punktem odniesienia jest to, o czym mówi Pan Jezus w tym fragmencie, słowo. A to słowo nie przeminie. Nie? Wszystko przeminie, wszystko się zmieni, natomiast to słowo, które dał Pan Bóg, przeminie. I to jest też odpowiedź na nasze pytania, które czasami mamy. Czy Ty, Panie Boże, nam jeszcze coś dopowiesz? Nie, bo to słowo, które powiedział Pan Bóg, które objawił Jezus w Ewangelii, jest stałe i jego się trzymajmy. Dobrej niedzieli, dobrego tygodnia. Trzymajcie się z Bogiem.